Mindfulness i medytacja. Jak zredukować stres i zwiększyć kreatywność. Rozdział 2. Medytacja podstawy praktyki. 2.4 Jak medytacja wpływa na zdrowie psychiczne i fizyczne. Zagadnienia. 2.4.1 Wpływ na zdrowie psychiczne. 2.4.2 Wpływ na zdrowie fizyczne. 2.4.3 Medytacja a zdrowie psychiczne i fizyczne, badania i dowody. 2.4.4 Programy i aplikacje wspierające medytację. 2.4.5 Podsumowanie. Medytacja to praktyka, która od wieków stosowana jest do osiągania równowagi psychicznej oraz poprawy samopoczucia. W ostatnich latach pojawiło się wiele badań, które potwierdzają jej pozytywny wpływ na zdrowie psychiczne i fizyczne. W poniższych podpunktach przedstawiam szczegółowe informacje na ten temat. Redukcja stresu. Medytacja jest znana ze swojej zdolności do redukcji poziomu stresu. Badania wykazały, że regularne praktykowanie medytacji może obniżyć poziom kortyzolu, hormonu stresu. Uczestnicy medytacji uważności zgłaszają niższy poziom napięcia i większe poczucie spokoju. Poprawa nastroju. Medytacja może zwiększać poziom serotoniny i endorfin, co przyczynia się do poprawy nastroju i ogólnego samopoczucia. Regularna praktyka medytacji może także pomóc w zmniejszeniu objawów depresji i lęku. Zwiększenie samoświadomości. Medytacja uważności i inne techniki pomagają w rozwijaniu samoświadomości, co z kolei pozwala na lepsze zrozumienie siebie i swoich reakcji. To może prowadzić do lepszego zarządzania emocjami oraz podejmowania bardziej świadomych decyzji. Zwiększenie koncentracji i uwagi. Regularne medytowanie poprawia zdolność do koncentracji i skupienia. Badania sugerują, że medytacja wpływa na zwiększenie objętości istoty szarej w obszarach mózgu odpowiedzialnych za uwagę oraz kontrolę impulsów. Obniżenie ciśnienia krwi. Praktyka medytacji, szczególnie technik takich jak medytacja transcendentalna, została powiązana z obniżeniem ciśnienia krwi. Regularne sesje medytacyjne mogą przyczynić się do poprawy zdrowia układu sercowo-naczyniowego. Wsparcie układu odpornościowego. Medytacja może mieć pozytywny wpływ na układ odpornościowy, zwiększając jego zdolność do walki z chorobami. Badania pokazują, że osoby medytujące są mniej podatne na infekcje i choroby. Ułatwienie w redukcji bólu. Medytacja jest często stosowana jako technika wspomagająca w terapii bólu. Uczestnicy medytacji zgłaszają mniejsze odczuwanie bólu, co może być związane z większą tolerancją na dyskomfort oraz lepszym zarządzaniem stresem. Poprawa snu. Medytacja może pomóc w poprawie jakości snu. Osoby medytujące częściej zgłaszają lepsze zasypianie i dłuższy czas snu, co jest szczególnie ważne dla zdrowia psychicznego i fizycznego. Badania kliniczne. Liczne badania kliniczne udowodniły, że medytacja ma pozytywny wpływ na zdrowie psychiczne i fizyczne. Przykładem może być badanie przeprowadzone przez American Psychological Association, które wykazało, że medytacja uważności znacznie zmniejsza objawy depresji i lęku. Metaanalizy. Przeprowadzone metaanalizy potwierdzają, że praktyki medytacyjne prowadzą do znacznej poprawy w zakresie zdrowia psychicznego. Na przykład, badania opublikowane w czasopiśmie Psychological Bulletin wskazują na efektywność medytacji w redukcji stresu i poprawie jakości życia.
Headspace, aplikacja oferująca różnorodne medytacje i kursy, które koncentrują się na redukcji stresu i poprawie zdrowia psychicznego. Zawiera także sesje związane ze zdrowiem fizycznym. Calm. Calm to popularna aplikacja do medytacji, która oferuje programy redukujące stres oraz techniki poprawiające jakość snu. Wspiera również zdrowie psychiczne poprzez medytację z przewodnikiem. Insight Timer. Ta aplikacja oferuje setki darmowych medytacji i sesji związanych z poprawą zdrowia psychicznego i fizycznego, prowadzonych przez różnych nauczycieli i ekspertów. Medytacja to wszechstronna praktyka, która ma znaczący wpływ na zdrowie psychiczne i fizyczne. Regularne jej praktykowanie może prowadzić do poprawy samopoczucia, zmniejszenia stresu oraz poprawy zdrowia ogólnego. Zróżnicowane techniki medytacyjne pozwalają każdemu na znalezienie metody odpowiedniej dla siebie, a dostępne aplikacje i programy ułatwiają rozpoczęcie i kontynuowanie praktyki. Mindfulness i medytacja. Jak zredukować stres i zwiększyć kreatywność. Rozdział 2. Medytacja podstawy praktyki. 2.4 Jak medytacja wpływa na zdrowie psychiczne i fizyczne.